Dziękuję, dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Chciałem się odnieść do dwóch kwestii poruszonych przez pana posła Suskiego. Nie widzę. I pana posła Elsnera. Nie widzę. Dobrze. Chciałem im podziękować za...
Ale tu nie ma takiego junktim, że nawet jak pan nie widzi, to wcale nie znaczy, że nie może pan odpowiedzieć, więc bardzo proszę.
Chciałem też panom posłom podziękować, bo bardzo mm, zaangażowali się w pracę i naprawdę w czasie naszych tutaj posiedzeń komisji bardzo dużo ich uwag było cennych, wynikających z doświadczeń, które mieli podczas przeprowadzania takich zbiórek. Pan poseł Suski stwierdził, że ta ustawa jest groźna, niebezpieczna. Chciałem przypomnieć tylko, że ta ustawa zmienia diametralnie regulacje prawne dotyczące zbiórek publicznych. Znosimy wydawanie pozwoleń, które do tej pory urzędnicy wydawali, zamieniamy to na rejestrację. Otwieramy wszystkie zbiórki na kontrolę społeczną. Znosimy opłaty, które do tej pory były obowiązkowe, gdyż był obowiązek publikowania w prasie sprawozdań, informacji o, o, o zbiórce. Do tego trzeba jeszcze raz przypomnieć, że ta ustawa była, można powiedzieć, wspólnie wypracowana wraz z organizacjami społecznymi, które na co dzień się tymi zbiórkami zajmują. Także ośmielę się powiedzieć, że te organizacje nie uznają tej ustawy jako groźnej. Wydaje się, że wspólnie z nimi stworzyliśmy przepisy, które ułatwią życie i ułatwią przeprowadzanie zbiórek. Natomiast pan poseł Elsner zwrócił uwagę na dużą ilość poprawek, które zostały zgłoszone podczas prac w Senacie. Trzeba jednak zwrócić uwagę, że one mają charakter legislacyjny, polegający na tym, że do niektórych kwestii legislacyjnych można podchodzić w różny sposób i wiele tych poprawek przez jednego legislatora były uznawane za zbędne, inni twierdzili, że są konieczne. Tam na przykład była taka kwestia, że usunęliśmy w kilku miejscach konkretne terminy, gdyż technika legislacyjna mówi, że wystarczy w jednym miejscu wskazać termin na przykład załatwienia sprawy i później to się stosuje do, do pozostałych zapisów. Myśmy argumentowali, że ta ustawa była pisana tak, aby przeciętny człowiek, każdy obywatel mógł ją przeczytać i jasno zrozumieć, jakie są zasady. Natomiast rzeczywiście uznaliśmy, że Gdzieś tworzymy prawo i tutaj technika legislacyjna, te zasady są bardzo ważne. Na koniec tylko muszę powiedzieć, że i legislatorzy w Sejmie, i w Senacie pozytywnie odnosili się do samego projektu ustawy. Wiem, że też pojawiło się kilka artykułów w prasie, które też pozytywnie oceniały tą ustawę. Także nie mam poczucia, że ta ustawa została źle przygotowana. Wydaje się, że właśnie po to są prace w komisjach i w Sejmie, i w Senacie, aby dopracować każdy szczegół ustawy. I tylko można stwierdzić, że materia tej ustawy była bardzo wnikliwie przeanalizowana i zaowocowała tą, taką ilością poprawek. Myślę, że dzięki temu zbliżamy się do ideału, jeżeli chodzi o dokumenty legislacyjne. Dziękuję bardzo.